Witam w kolejnym odcinku GoldWeeka, tym razem, właściwie tym razem, nie tym razem, bo zawsze w piątek i punktualnie, w każdym razie 2 tygodnie przed świętami jesteśmy, no i stało się to, czego oczekiwaliśmy, na co czekaliśmy, czyli Fed ogłosił swoją decyzję. Za chwilę powiem o szczegółach. Zapraszam na cały odcinek. No i tak, jak to w GoldWeeku bywa, zawsze zaczynamy od tego, czy jak wygląda cena złota w tym tygodniu. A w tym tygodniu, uwaga, uwaga, po decyzji Fedu mamy do czynienia z, no powiedziałbym, z sytuacją, w której nie byliśmy już od jakichś ponad 2 miesięcy. To znaczy cena złota dziś przekracza już po raz kolejny w tym roku 4300 dolarów, czyli powoli, powoli zbliża się do tego ustalonego przez siebie dokładnie 22 października rekordu, czyli 4381 dolarów za uncję, w dolarze amerykańskim oczywiście. W tej chwili to jest 4312 mniej więcej w cenie spotowej. W związku z tym powoli, powoli, ale rzeczywiście się odbija. To, że przekroczyła cenę, czy tą barierę 4300 dolarów, to z pewnością jest wydarzenie no, bez precedensu w gruncie rzeczy, bo wydawało się, że jednak ta konsolidacja może potrwać dłużej, a tymczasem zbliżamy się, zbliżamy się powoli do kolejnego rekordu, być może nawet. W każdym razie, czy uda się, czy się nie uda przekroczyć do końca tego roku i naszej maszyny, o, ja po nią sięgnę specjalnie, żeby Państwu przypomnieć, 50 razy cena złota była bita w tym roku. Swoją najwyższą cenę, czy uda się ten licznik jeszcze zaktualizować do końca tego roku, tego oczywiście nie wiemy. Mamy niecałe, no około 2 tygodni, powiedzmy, może 3, bo dzisiaj mamy dokładnie 12. No to zostało nam rzeczywiście 19 dni, czyli niecałe 3 tygodnie do tego, żeby ewentualnie tą maszynę jeszcze raz uruchomić. Zobaczymy, czy to się uda. W każdym razie w złotówce mamy dzisiaj w Goldsaverze, gdybyśmy chcieli zakupić 1 gram złota, zapłacilibyśmy 523 zł 76 groszy, a za jedną uncję gotową sztabkę, całą sztabkę, gdybyśmy chcieli zamówić ją w Goldsaverze właśnie i odebrać za chwilę, to zapłacilibyśmy dziś 16 288 zł i 83 grosze, czyli końcówka groszowa taka, która no, zbliża nas właściwie do zaokrąglenia w złotówkę, czyli 16 289 zł. Tyle byśmy być może, gdybyśmy właśnie tą sztabkę chcieli kupić dziś, zapłacilibyśmy dzisiaj. Cena złota rośnie dzisiaj od rana, bo wczoraj do tej bariery 4300 jeszcze tylko się zbliżała, a dziś rano ją przekroczyła. Zobaczymy, jak będzie na koniec dnia. W każdym razie dlaczego, co i jak i w ogóle, jakie newsy w tym tygodniu. Zapraszam na 3 najważniejsze wydarzenia na rynku złota w tym tygodniu.
Zaczynamy oczywiście od tego, na co czekaliśmy, czyli od Fedu. Fed ogłosił swoją decyzję i tak naprawdę z tym posiedzeniem Fedu były związane dwa wydarzenia, dwa momenty, dwa najważniejsze momenty. Pierwszy to oczywiście decyzja, czy będą, czy nie będą obniżone. Wcześniej były nawet takie domysły o tym, czy przypadkiem ta obniżka nie będzie wynosiła 50 punktów bazowych. Ostatecznie skończyło się na 25 punktach bazowych, chociaż zdania były podzielone, ale nie tak bardzo. To znaczy sam Fed, czy cały komitet, który podejmuje, czyli FOMC, który podejmuje decyzję o cięciu stóp procentowych, nie był jednomyślny. To znaczy jeden głos mówił o tym, że cięcie powinno być głębsze. Tutaj uwaga, bez niespodzianki, to oczywiście Stephen Miran mówił o tym, że to powinno być cięcie w wysokości 50 punktów procentowych, tak jak oczekiwał tego zresztą Donald Trump. Donald Trump mówi o tym, że to cięcie powinno być głębsze. Dwóch członków FOMC powiedziało o tym, że właściwie nie powinniśmy nic robić, a cała reszta powiedziała o tym, że tniemy. No, a to, co zawsze co kolejne, oprócz tej decyzji, kolejnym ważnym elementem tego samego posiedzenia jest również wystąpienie Jerome'a Powella, czy ogólnie rzecz biorąc przewodniczącego Fedu, który mówi i daje pewne wskazówki, co Fed może zrobić w przyszłości. I tutaj uwaga, wbrew niektórym oczekiwaniom, Jerome Powell wcale nie był bardzo jastrzębi albo zachowawczy, wręcz można powiedzieć był bardzo gołębi, co również wpłynęło na entuzjastycznie podziałało również na rynki finansowe, które od razu zareagowały dosyć, powiedziałbym, hucznie wzrostami. Nie tylko złoto zaczęło rosnąć, ale również zaczęły rosnąć rynki akcji oczywiście, no bo ponieważ jeśli Fed jest gołębi, jeśli mamy do czynienia z osłabieniem wartości dolara, to znaczy, że gotówka będzie tańsza, gotówki będzie więcej na rynku, w związku z tym również na akcjach tej gotówki pojawi się więcej i rynki takie informacje przyjmują bardzo, bardzo chętnie i z dużym zadowoleniem. Do tego jeszcze Fed ogłosił, że w ciągu najbliższych paru dni skupi bony skarbowe o wartości 40 miliardów, będzie skupował bony skarbowe o wartości 40 miliardów dolarów miesięcznie. Jest to oczywiście element odbudowy rezerw i wstrzyknięcia pewnej płynności dla rynku albo zapewnieniu rynkowi pewnej płynności do tego, żeby więcej, żeby na rynku po prostu pieniędzy czy gotówki nie zabrakło, bo ostatecznie się to do tego sprowadza. Nie jest to rozpoczęcie oczywiście luzowania ilościowego, bo nie tak to się nazywa, natomiast, bo wtedy Fed kupuje przede wszystkim obligacje. Tutaj mówimy o tych krótkoterminowych bonach skarbowych do jednego roku. Skupowanie ich To jest właśnie ta operacja. Natomiast z pewnością coś takiego pomaga złotu również, ponieważ waluta, wiadomo, może się w krótkiej perspektywie osłabić. Mówię tutaj oczywiście o dolarze. I tyle, jeśli chodzi o Fed. Oczywiście na Fed, na to, co się wydarzyło, zareagowało złoto, ale zareagowało również srebro. I tutaj srebro, uwaga, bardzo ważna informacja, srebro rzeczywiście bije kolejne rekordy. Dziś rano przekracza jego cena za jedną uncję w amerykańskim dolarze przekracza 64 dolary. Absolutny rekord, jeśli chodzi o wartość nominalną. Nigdy srebro nie było warte aż tyle. W tej chwili tyle przekracza. I uwaga, zebrałem parę ciekawostek. Jak już mówimy o tym, ile razy złoto biło rekord, no to policzyłem również te rekordy w tym roku bite przez srebro właśnie. Srebro pobiło te rekordów najwyższej ceny w historii w tym roku, uwaga, 13 razy jak na razie. Jak na razie 13 razy, ale uwaga, zaczęło bić te rekordy dopiero po 8 października. Dokładnie 8 października pękła bariera tych tak 49 dolarów, czyli mniej więcej 49 dolarów, czyli ceny czyli rekordu ATH ustalonego w 2011 roku, przebity został 8 października, czyli od 8 października do dziś cena srebra pobiła swój rekord 13 razy. W tej chwili wynosi on 64 dolary, znaczy ponad 64 dolary srebro dzisiaj, tak wygląda cena spotowa. Jak mówimy o srebrze, bo to też jest ważne, to bardzo ciekawa informacja, którą znajdujemy w portalach, nie w jednym, a w kilku portalach i również ma to również swoje odzwierciedlenie w danych giełd towarowych. JP Morgan, jeden z największych banków inwestycyjnych na świecie, bank, który jest bardzo aktywny, jeśli chodzi o handel metalami szlachetnymi również, jest jednym z tak zwanych market makerów, jeśli chodzi o LBMA w Londynie. Według doniesień bank ten posiada, uwaga, ponad 750 milionów uncji fizycznego srebra, nie kontraktów, a fizycznego srebra, czyli 750 milionów uncji, co stanowi jedną z największych ilości zgromadzonych w jednym ręku na świecie. Co to oznacza? Dla przykładu powiem tylko tyle, że rocznie wydobywa się srebra, nowego srebra, mniej więcej rocznie około 25 tysięcy do 26 tysięcy ton, co daje około tam 820-830 milionów uncji, czyli mniej więcej JP Morgan posiada prawie tyle, ile wynosi roczne wydobycie srebra, posiada w swoich rękach. I do tego jeszcze według tych doniesień w ciągu ostatnich paru miesięcy zredukował wszystkie swoje krótkie pozycje, czyli te, które odpowiadają za spadek ceny, zredukował je, a za pozyskane w ten sposób środki kupił właśnie srebro fizyczne, co pokazuje, że ustawia się w pozycji byczej, bardzo byczej, jeśli chodzi o cenę srebra. To znaczy woli posiadać srebro, srebro fizyczne właśnie, czyli nie spekulować na cenie za pomocą kontraktów, tylko posiadać srebro fizyczne, bo jak widać bardzo byczo się do tego nastawia, co oznacza, że obstawia wzrosty cen. A przypomnę, że srebro, jak już mówiłem dzisiaj parę razy, srebro w tym roku bije swoje rekordy. Jeszcze przypomnę, te 13 rekordów oznacza, że srebro w tej chwili w stosunku do ostatnich 52 tygodni, jakbyśmy się cofnęli powiedzmy w tygodniach, 52 tygodnie wstecz, wzrosło o przeszło 107%. Wartość srebra wzrosła 107%. Przypomnę, na początku tego roku srebro kosztowało trochę poniżej 30 dolarów za uncję. Co to oznacza dla rynku srebra? To już mówiliśmy wielokrotnie, to znaczy srebro może się okazać zupełnie, znaczy srebra brakuje, już od 5 lat wiemy o tym, że ta produkcja roczna nie wystarcza do zaspokojenia pełnego popytu, dlatego to srebro jest wydobywane tam, gdzie może być wydobywane, to znaczy wydobywane, już mówię, nie z ziemi, tylko wydobywane ze skarbców tych instytucji, tych ludzi, którzy posiadają srebro, a oni w gruncie rzeczy będą wtedy skorzy do przekazania swojego srebra, do sprzedaży swojego srebra, jeśli cena będzie im odpowiadać. Przemysł bardzo potrzebuje, według ostatnich danych Instytutu Srebra World Silver Institute, a wzrost przemysłowy na srebro, zainteresowanie srebrem i konieczność posiadania tego srebra, żeby móc rozwijać kolejne produkty, kolejne swoje inwestycje będą tylko i wyłącznie wzrastać. To też w ostatnich tygodniach bardzo mocno zadziałało na wyobraźnię i na cenę srebra oczywiście. To jest bardzo ciekawe, więc srebro, które wydaje się będzie zwycięzcą tego roku, jeśli chodzi o dynamikę wzrostów, no w przyszłym roku również może, wszystko wskazuje na to, że również będzie świeciło swoje triumfy. Zobaczymy oczywiście. Punkt drugi, a punkt drugi to ukazał się raport Światowej Rady Złota dotyczący prognoz na przyszły rok. I co mówi nam WGC, jak sobie wyobraża przyszły rok. W tym roku WGC potwierdza naszą tutaj analizę, jeśli chodzi o liczenie wzrostów, to znaczy też mówi, że złoto pobiło 50 razy swoje ATH. Wzrosło mniej więcej około 60% w stosunku do poprzedniego roku, jeśli chodzi o tak zwany year to date, czyli w tym roku wzrosło około 60%. W przyszłym roku fundamenty co do zasady nie będą się zmieniać, czyli zakupy banków centralnych, zakupy ETF-ów, Również kwestia długu amerykańskiego i niepokojów związanych z tym, jak będą reagowały na to rynki, zamieszania geopolityczne, też oczywiście podwyższona inflacja, osłabiający się dolar, być może kolejne cięcia stóp procentowych w przyszłym roku. To wszystko będzie działało byczo na wartość królewskiego kruszcu. Natomiast może się też okazać, że w niektórych warunkach, tak jak pokazują to dane również Fedu, na przykład gospodarka Stanów Zjednoczonych będzie rozwijała się szybciej, aniżeli wcześniej zakładano, co z kolei może w jakimś sensie stłumić ten wzrost. Według WGC może to wpłynąć, że ta dynamika wzrostu w przyszłym roku będzie dużo mniejsza. Do tego Goldman Sachs na przykład pokazuje, że on, przypomnę, Goldman Sachs mówi o tym, że cena złota powinna w przyszłym roku osiągnąć cenę 4900 dolarów amerykańskich za uncję, ale mówi, że to może się zmienić, jeśli tylko amerykańscy inwestorzy i osoby prywatne zdecydują się na większe zakupy złota, bo w tej chwili według danych, jeśli chodzi o portfele, ile złota posiadają amerykańscy obywatele, ile złota posiadają w swoich portfelach, jest to bardzo, bardzo mała ilość, więc niewielkie wzrosty tutaj w tym zakresie, przesunięcie po prostu kapitału, jeśli chodzi o kapitał dostępny właśnie w inwestycjach amerykańskich obywateli i dużych instytucji, może się okazać, że niewielkie nawet tutaj zmiany mogą spowodować dosyć duże zmiany, jeśli chodzi o wartość ceny. I tutaj Goldman Sachs mówi o tym, że te 4900 według niego to jest taka prognoza, ale ma duże ryzyko wzrostowe, to znaczy jeśli tylko Amerykanie zdecydują się na posiadanie większej ilości kruszcu, no to tutaj ta cena może wzrosnąć nawet bardziej. Najbardziej byczy scenariusz dla złota, o którym mówi WGC, to jest po prostu kryzys gospodarczy. Kryzys gospodarczy nie jest to najbardziej, to jest najbardziej bycza, ale nie najbardziej prawdopodobny scenariusz według WGC. Wtedy przy globalnej recesji wzrost ceny o 15, nawet do 30% wartości kruszcu może być bardzo, bardzo realny. WGC zaznacza to, co już też wielokrotnie mówiliśmy o tym, że w sytuacji takiej ceny, z jaką mamy do czynienia w tej chwili i wzrastającej cenie kruszcu na rynkach światowych, będzie rosła rola recyklingu, jeśli chodzi o po prostu pozyskiwanie kruszcu, bo będzie to dużo bardziej atrakcyjne, aniżeli wcześniej po prostu sprzedaż złota, którego już posiadamy, a na przykład go nie używamy.
Na końcu taka ciekawostka, bo w gruncie rzeczy nie ma to większego znaczenia, ale ona się wpisuje również w jakimś sensie w tą taką geopolityczną scenerię tych wszystkich wydarzeń, to znaczy jeden z rosyjskich portali poinformował o tym, że rozpoczęto pilotaż uruchomienia waluty BRICS, waluty, która się nazywa Unit, która jest oparta w 40% o kruszec posiadany, a 60% to teoretycznie waluty lokalne wszystkich członków BRICS. Na razie mówię o tym, że to nie ma większego znaczenia, to jest bardziej ciekawostka, jest to pilotaż na bardzo, bardzo małą skalę. Unit nie jest walutą taką jak dolar, Unit nie jest żadną walutą, którą my znamy. Unit jest pomyślany jako ta waluta rozliczeniowa przede wszystkim dla banków centralnych. Natomiast wszystkie pozostałe państwa BRICS tak naprawdę w tej chwili wolą posiadać jako w swoich rezerwach jednak dolary i złoto, aniżeli walutę Unit. W związku z tym tutaj na razie oprócz po prostu sobie ciekawostki, która wpisuje się w ten taki proces, o którym często też mówimy, że on się w jakimś sensie gdzieś tam rozpoczyna, dużo się o nim mówi, mówi się o nim długo, bo od właściwie 20 lat, o tak zwanym procesie dedolaryzacji. Ten proces różnie można nazywać, różnie można o nim dyskutować. W każdym razie z tym, z czym wydaje się, że o czym można rozmawiać, to to, że rola dolara w świecie będzie się zmieniać. Czy będziemy mówili o tym, że ten dolar straci swoje miejsce jako waluty rezerwowej na świecie, to jak już wielokrotnie też wspominałem, na razie trudno sobie to wyobrazić przez najbliższe wiele, wiele, wiele lat. Oczywiście, natomiast w gruncie rzeczy o tym, że jego rola może w jakimś sensie słabnąć i tak dalej, o tym wydaje się można spokojnie rozmawiać. Są na to dane, które to potwierdzają, że jego rola, jeśli nie słabnie, to przynajmniej się zmienia, chociaż jest dalej walutą rezerwową, jest najsilniejszą walutą i w gruncie rzeczy bardzo, bardzo bezpiecznym aktywem, jeśli chodzi o posiadanie. A państwa BRICS, no coś tam co jakiś czas zgłaszają i tak dalej. Oczywiście raz mówią o tym, że chcą waluty jakiejś innej, jakiejś alternatywy dla dolara, potem się z tego wycofują, że właściwie w ogóle tego nie chcą, tylko tak naprawdę chcą bardziej sprawiedliwego świata i rozliczeń i tak dalej, i tak dalej. No, w każdym razie jest to same w sobie w gruncie rzeczy gromadzą złoto, a jeśli chodzi o ich banki centralne. Z pewnością nie jest im o niektóre elementy światowej gospodarki i tego, co potrafią i mogą zrobić Stany Zjednoczone, nie jest z nimi za pan brat. Natomiast póki co ten Unit cały to w gruncie rzeczy jest taka ciekawostka. On właściwie żadnej zmiany na światowych finansach w tej chwili nie doprowadza, ale może w przyszłości coś się wydarzy, może nie z Unitem, ale z czymkolwiek innym. No ale to oczywiście byłaby globalna rewolucja. Takie rewolucje być może przychodzą nagle, zawsze, nikt się do nich nie spodziewa, ale póki co bardzo trudno sobie to wyobrazić, bo po prostu dolar jest tak mocny, jeśli chodzi o dominację w światowej gospodarce po prostu. I teraz co na blogu? Na blogu teraz zapraszam na taki tekst przekrojowy. Tekst przekrojowy, o tym uwaga, zaskakujący tytuł, bo pewnie rzadko Państwo, czy Wy rzadko się spotykacie z tego typu tematami, ale warto czasem sobie to oczywiście przypomnieć, czy warto inwestować w złoto. Uwaga, taki tekst przekrojowy, koniec roku się zbliża, może warto sobie przypomnieć o to, czym tak naprawdę złoto jest i czy warto je kupować. Bardzo serdecznie zapraszam na naszym blogu. Taki tekst trochę podstawowy, ale czasem warto wracać do podstaw i sobie przypomnieć, o co tak naprawdę z tym złotem fizycznym chodzi przede wszystkim. I to by było tyle. Na koniec oczywiście zaproszę do interakcji w komentarzach. Co sądzicie w ogóle o tym, co się dzieje na srebrze, bo to rzeczywiście wydarzenia na srebrze z końcówki tego roku są absolutnie bez precedensu. O tego, co sądzicie o Unicie, czy rzeczywiście państwa BRICS mogą rzucić wyzwanie w jakimś sensie dolarowi i czy właśnie waluta Unit może spełnić taką rolę, czy może spełniać taką rolę, abstrahując od tego oczywiście, że na razie jest to tylko i wyłącznie eksperyment o niezbyt szerokim znaczeniu, ale właśnie od czegoś trzeba zacząć. Być może to jest jakiś początek czegoś. No i o tym, co uważacie, jaka cena złota na koniec tego roku. No, ostatnio mówiłem, że jesteśmy w fazie konsolidacji, tak mniej więcej nie wiadomo, ile to złoto może wynosić, no ale teraz wobec tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich dni, jak ta cena przebiła 4300 dolarów amerykańskich, no to pytanie, czy jeszcze ta maszyna pójdzie w ruch w tym roku. To jest ciekawe. Bardzo serdecznie zapraszam. Co uważacie? Bardzo proszę, piszcie w komentarzach. I to tyle. W przyszłym tygodniu się widzimy przed świętami. Będzie świąteczne wydanie, będą życzenia i różne tego typu inne niespodzianki, czyli pewnie jakaś czapa, a może bez czapy, a może sweterek, a zobaczymy. W każdym razie za tydzień świąteczne wydanie. Bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj już dziękuję. Do zobaczenia.